Cześć kochani, cześć. Chciałabym Wam pokazać tutaj wynik pomiaru na analizatorze InBody. W zasadzie to porównanie wyników sprzed świąt, czyli datę tutaj mamy 20 grudzień, z wynikiem zaraz po świętach, po tym całym świątecznym okresie, czyli z dzisiejszego dnia, czyli z 3 stycznia. Mniej więcej te godziny są też porównywalne. I zobaczcie sobie. Popatrzcie, jak czasami możemy sobie, że tak powiem, kolokwialnie strzelić w kolano, bazując tylko na wyniku na wadze i po prostu zadręczając się, że jest tak źle, że nie ma sensu dalej czegoś kontynuować. Mam tutaj na myśli jakiejś takiej pracy nad sobą, pracy ze sobą, jeżeli chodzi o dietę, o zmianę tej wagi, no wiadomo też i o zdrowie, ale o kontynuowanie pewnych jakichś żywieniowych zmian, które zostały powiedzmy przerwane przez okres świąteczny. I popatrzcie sobie. I tutaj przed świętami było tak. Tutaj mamy takie, będziemy sobie takie dane porównywać, czyli wynik na wadze ogółem i tutaj mamy masę tkanki tłuszczowej i tutaj sobie porównamy też, proszę bardzo, z dzisiejszym pomiarem 116 kg. Było 111,8, mamy 116, czyli 4,2 kg mamy więcej na wadze. Ale popatrzcie sobie, co się dzieje. Patrzcie, ile jest w tłuszczu. W tłuszczu było 58 kg, a mamy tutaj 59,6. Czyli popatrzcie, mamy z tej całej masy ciała, która poszła do góry, mamy, czyli z tych 4 kg 200 gram, mamy kilo 600 tłuszczu do góry, a reszta to jest woda. Czyli 2 kg 600 gram z tej całej masy ciała to jest woda, tej, która poszła do góry. Czyli mamy 4200, w skład której wchodzi kilo 600 tłuszczu, 2600 wody i proszę sobie zobaczcie, kilo 600 to jest tłuszcz. I teraz, jeżeli my bazujemy tylko na takiej informacji wagowej, czystej wagowej, to faktycznie no, można sobie pomyśleć, Matko Święta, 4200, tyle, że tak powiem, straciłem, straciłam efektu, na który długo, długo pracowałem, pracowałam, kurczę, to nie ma sensu, załamka i tak dalej. A tymczasem z samego tłuszczu to jest kilo 600 do góry po całym świątecznym okresie. Także tak naprawdę to wcale nie jest taki zły wynik, dlatego że naprawdę tę wodę możemy bardzo szybko, że tak powiem, stracić, pozbyć się jej.
Możemy to zrobić w taki sposób, że zwyczajnie, tak jak w niektórych nagraniach na YouTube, zapraszam tam serdecznie, wspominałam o tym, po prostu nie jemy na wieczór, wchodzimy w schemat żywienia, że tak powiem, sprzed świąt, zwłaszcza też no, kieruję to do osób, które ja prowadzę, bo wiem, jakie prowadzę i wiem, co mają zalecone. No ale inne osoby, które gdzieś tam wspierają się takimi treściami, też jak najbardziej zachęcam do tego, ażeby przynajmniej podstawowe zasady żywienia sobie wprowadzały, bo na pewno im to nie zaszkodzi. Więc po prostu jeżeli wejdziemy w ten schemat żywienia sprzed świąt i będziemy unikać jedzenia na wieczór, to ta woda błyskawicznie powinna, że tak powiem, zejść 2600, prawie 3 kilo mniej, naprawdę to się odczuwa, a reszta tego tłuszczu sobie zejdzie już w troszkę wolniejszym trybie, ale naprawdę to jest niewiele i czas i tak upłynie i warto się tego pozbywać. Kochani, na ten moment to tyle. Chciałam Wam po prostu to pokazać, żebyście nie załamywali się, opierając się tylko na samym wagowym wyniku, bo on jest po prostu taki, no, mało informacji nam przekazuje, nie wiemy dokładnie, co się dzieje, a zazwyczaj jednak po takim świątecznym jedzeniu, gdzie sporo jest węglowodanów, zazwyczaj też na wieczór, czy alkoholu jeszcze, no to po prostu gromadzimy te płyny i naprawdę wystarczy wrócić do schematu sprzed świąt. Ten czas, miesiąc szybko upłynie, szybko minie, ale naprawdę woda bardzo szybko potrafi sobie zejść, robić swoje i pozbywamy się tego. I jeżeli będziemy tkwić w tym właśnie raczej w tym przekonaniu, że wszystko stracone i będziemy tkwić w jedzeniu więcej, tak jak to się gdzieś tam poluzowało w okresie świątecznym i my tego nie obniżymy, nie wrócimy do tego jedzenia sprzed świąt, no to właśnie wtedy tak naprawdę będziemy te proporcje zamieniać i tutaj będzie coraz więcej się tłuszczu gromadziło i ta waga będzie po prostu wzrastać w taki bardziej dla nas niechciany sposób, bo będziemy gromadzić więcej tłuszczu. Także zapraszam do wracania, że tak powiem, do siebie. Nie panikujemy, nie stresujemy się tymi chwilowymi kilogramami, tylko robimy swoje i wracamy do formy. Zdrówka Wam życzę na razie i pa, dobrego dnia.